W Centralnym Muzeum Włókiennictwa wystawa Fenomen Kilimu. Wystawa, która ma pokazać, że kilim ciągle jest żywy, ciągle jest obecny i tworzony jest współcześnie, chociaż czerpie z tej tradycji ludowej, z tradycji rzemieślniczej. To urósł do rangi sztuki i wielu znanych twórców projektuje kilimy, czasem nawet je wykonuje. Tutaj na wystawie kilimy także te najnowsze z ostatnich lat, żeby pokazać, jak współcześnie tworzy się kilimy, ale także trochę podróż w przeszłość. Nie bardzo daleką, ale jednak, żebyśmy mogli prześledzić przemiany kilimu, żebyśmy mogli popatrzeć na to, jak on się zmieniał, jakie inspiracje pojawiały się w kilimach i żebyśmy sami zastanowili się nad tym, czym kilim jest. Kiedyś w każdym domu, mieszkaniu, w każdej chacie wytwarzany po prostu rękoma tych, którzy tam mieszkali. A dzisiaj w muzeum.
Ogromnie cieszę się, że tak licznie postanowiliście Państwo jakby przybyć do nas na otwarcie wystawy Fenomen polskiego kilimu. Myślę, że to potwierdza tylko tą tezę zawartą w tytule, że kilim jest tkaniną absolutnie fenomenalną i ma wielką moc wzbudzania zainteresowania, wciąż wzbudzania tego zainteresowania i że ma też ogromne grono miłośników, co chyba najlepiej widać. I myślę, że nie skłamię, jeżeli powiem, że obok mnie są dzisiaj też wielcy miłośnicy kilimów. A jest z nami pani Małgorzata Moskwa-Wodnicka, wiceprezydent miasta Łodzi. Witamy. Pan profesor Piotr Korduba, ekspert, znakomity znawca kilimów i kolekcjoner. Witamy. I pani Monika Kowalczyk, kuratorka wystawy Fenomen polskiego kilimu. I pozwólcie Państwo, że zanim oddam głos naszej gościni, a właściwie gospodyni, pani wiceprezydent Moskwy Wodnickiej, to na jej ręce złożę również podziękowania za wsparcie tego projektu przez miasto Łódź. Dodam również, że ten projekt jest wsparty również z programu Kultura Ludowa i Tradycyjna Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i dzięki tym środkom mogliśmy ten projekt w pełni zrealizować. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Pani prezydent, cóż mogę powiedzieć, oddaję pani mikrofon w tej chwili.
Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dla mnie to ogromna przyjemność uczestniczyć w otwarciu tak ważnej wystawy, nie tylko z punktu widzenia miasta, ale również działalności Centralnego Muzeum Włókiennictwa, bo gdzież indziej jak nie w Łodzi, czyli Łodzi Tkackiej i Włókienniczej, gdzież indziej jak nie w Centralnym Muzeum Włókiennictwa, które specjalizuje się w tkaninie artystycznej i dekoracyjnej, mogliśmy otworzyć tą wystawę. Ja się bardzo cieszę, że ten temat związany z fenomenem kilimu jest podejmowany poprzez tą wystawę, ale myślę, że wyjątkowość tej wystawy to połączenie zbiorów Centralnego Muzeum Włókiennictwa i również prywatnych zbiorów profesora Piotra Korduby. Ja bardzo serdecznie dziękuję panu profesorowi za zaangażowanie, że mógł powstać tak wspaniały projekt w Łodzi, a Państwo za chwilę będziecie mogli go zobaczyć. Ja już widziałam, jestem zafascynowana i myślę, że jak obejrzycie, będziecie potwierdzać również ten fakt, że kilim jest fenomenem. Trwa od lat, był w dworkach, był w pałacykach, był w wiejskich chatach. Myślę, że ponownie przeżywa dzisiaj swój dobry czas, bo jest, myślę, takie słowo, to wczoraj pan profesor powiedział, hot. Kilim jest hot i myślę, że to jest to słowo, ale myślę, że dookoła tego jest również opowieść, jak ten fenomen się kształtował przez lata. Będziecie Państwo mogli zobaczyć kilimy z przełomu XIX i XX wieku. Nie pozostaje mi nic innego, jak otworzyć wyjątkową wystawę z panią dyrektor, z panią kurator, z panem profesorem i złożyć również podziękowania pani kurator za przygotowanie wyjątkowej wystawy, a Państwa po prostu zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować, że Państwo z tak bardzo różnych stron Polski, z różnych miast, z Łodzi, a nawet z odległego Lwowa i Glinian, tutaj przyjechaliście i postanowiliście ten wieczór spędzić z nami, a przede wszystkim z kilimami. Proszę Państwa, uważam, że podjęliście bardzo słuszną decyzję, ponieważ za chwilę zobaczycie pokaz niezwykły. Pokaz dlatego niezwykły, że żadne polskie muzeum od wielu dekad nie podjęło się zadania zorganizowania wielkiej, przekrojowej wystawy kilimu od końca XIX wieku po współczesność. Mieliśmy dekadę wcześniej wystawę w Poznańskim Muzeum Narodowym, ale głównie kilimów okresu międzywojennego, znakomitą wystawę kilimów Marii Bujakowej w Opolu, ale tak wielkiego pokazu dawno nie było i, jak mówię, przede wszystkim przekrojowego. Oczywiście stało się tak dlatego, że żadne inne muzeum nie dysponuje tak znakomitą kolekcją właśnie tych dzieł sztuki.
Dziś skromnie wspartą moimi zbiorami. Ale ja nie chcę Państwu opowiadać o kolekcjonowaniu kilimów, o ich poszukiwaniu, o rozczarowaniach kolekcjonera i jego sukcesach. To na inną okazję. Chcę Państwu dzisiaj powiedzieć po prostu, że kilim jest fajny. Z pełnym zrozumieniem współczesnego, kolokwialnego użycia tego słowa. Kilim jest fajny, bo niesie nam z pozoru łatwą, wizualną, wzrokową przyjemność, ocieplając nasze wnętrza, nęcąc tym, co na nim wyobrażone. Ale to fajne jest jednak podbudowane z jednej strony wielkim pomysłem i często ogromnym talentem projektanta, a z drugiej warsztatem tkacza, tkaczki, warsztatem tkackim. I tylko z tych trzech dystynkcji wychodzi dzieło udane. Zobaczycie Państwo dzieła udane, bardzo udane i wybitne. Zobaczycie też dzieła unikatowe, to znaczy takie, które prawdopodobnie funkcjonują tylko w jednym egzemplarzu, bo zawsze tak było, albo historia spowodowała, że już tylko jeden taki egzemplarz znamy. Ale zobaczycie też Państwo pokaz niezwykły, ponieważ to kilim, jak rzadko które medium rzemiosła artystycznego w Polsce, wzornictwa, wypracował niepowtarzalną indywidualność i co więcej nie stracił jej w tym długim trwaniu przeszło 120 lat. Kilimy są w Rumunii też, na Bałkanach, w Skandynawii, w Turcji, ale nie sposób ich pomylić z kilimami polskimi. Choć oczywiście używam tego sformułowania bardzo umownie, bo na kilimy polskie zawsze składały się również kilimy wytwarzane w Ukrainie, kilimy wytwarzane w warsztatach ukraińskich i żydowskich. Kilim jest zatem dziełem naprawdę bardzo autonomicznym i bardzo indywidualnym. W swojej 120-letniej historii, bo tylko do tej się będziemy odwoływać, 4 razy uległ fascynującej regeneracji. Pierwszy raz około 1900 roku, kiedy na fali reform rzemiosła artystycznego przyjrzano się starej technice i postanowiono ją wykorzystać do tego, żeby opowiedzieć coś współczesnym językiem na nowo. Zobaczycie Państwo za chwilę kwietne, secesyjne łąki, na których rosną kwiaty, których nikt nigdy nie widział, albo tak wielkie, jak nikt nigdy nie widział. Zobaczycie szalone żywopłoty i krzaki, czy wręcz krzaczory. Zobaczycie irysy, które są prawie tak duże, jak my sami. To jest właśnie ten pomysł około 1900 roku, nie tylko secesyjny, ale wynikający z innowacji technologicznych, bo wtedy już podglądaliśmy przyrodę aparatem fotograficznym, a także mikroskopem.
Drugi raz kilim doznał fascynującego przyspieszenia w dwudziestoleciu międzywojennym, kiedy nie tylko państwowa propaganda, ale i artyści oddolnie chcieli mieć coś, co byłoby polskie i międzynarodowe zarazem, tradycyjne i nowoczesne, lokalne i globalne. I właśnie do tego się przydał kilim. Zobaczycie więc Państwo niezwykłe, bardzo strukturalne, bardzo wyliczone kompozycje, które pewnie sami doskonale zadatujecie na właśnie lata 20. Wspaniałe kilimy Ładu i star kilimiarzy, moglibyśmy powiedzieć, Plutyńskiej, Tretera i Czajkowskiego. Czwarty raz kilim doznał odnowy w latach 60. Właściwie przede wszystkim ze względu, a właściwie pośrednio ze względu na poprzedniczkę pani dyrektor, nie taką dokładną, Krystynę Kondratiukową, która była odpowiedzialna za zorganizowanie pierwszego polskiej partycypacji na Biennale w Lozannie w 1962 roku, tym słynnym Biennale, od którego mówi się o polskiej szkole tkaniny. I wtedy właśnie kilim przestał być ornamentalną tkaniną, albo przynajmniej w znacznej części. Wykorzystał pomysły abstrakcyjne. Ale kilimowa abstrakcja nie jest spontaniczna, nie może być spontaniczna. Nie da się w kilimie zrobić Pollocka, nie może być też ekspresjonistyczna, ponieważ musi być poddana rygorowi warsztatu. I to przełożenie abstrakcyjnego pomysłu na rygor warsztatu jest tym, co najbardziej fascynujące.
Przygotowanie takiej wystawy, która ma pokazać nam trochę przegląd kilimu, chociaż najnowszego w założeniu, to jest trochę wyzwanie, no bo tych kilimów jest mnóstwo. One są bardzo różne w wymowie. Jaki był klucz?
Tak, chcieliśmy zaprezentować fenomen polskiego kilimu, czyli kilim jako wielowymiarowe zjawisko. Kilim powstawał zarówno w kulturze ludowej, jak i dworskiej, później w kulturze miejskiej. Chcieliśmy pokazać przekrój kilimu, ale problemową. Mamy tutaj wielowymiarowe, wielowątkowe zagadnienie autorstwa, ponieważ od początku XX wieku kilim był projektowany przez najsłynniejszych artystów polskich ku odnowie rzemiosła. Później mamy polsko-ukraińską stronę kilimu, czyli wspólną tradycję tych obu krajów. Tu warto przypomnieć, że przed 1939 rokiem wiele terenów, które obecnie należą do Ukrainy, należało do dawnej Rzeczpospolitej. Ale też kilim był wykonywany, jest nadal wykonywany w tych krajach tak samo.
Później mamy interpretację tradycji, czyli odwołania do kultury ludowej i dworskiej oraz ostatnia sekcja to jest eksperyment na drodze artystycznego eksperymentu twórczego.
Jak to jest z tym autorstwem kilimu? Bo tak, są twórcy, którzy projektują i tworzą sami, własnoręcznie i wtedy nikt się nie może przyczepić i nie może niczego zarzucić. Ale są przecież tacy twórcy, którzy projektują, ale niekoniecznie sami tworzą potem ten kilim. Czy jest wtedy kilim?
To jest zjawisko bardzo, bardzo powszechne, ponieważ kilim był właśnie tak był wytwarzany na podstawie wcześniej przygotowanego projektu przez rzemieślnika tkacza. To jest zupełnie normalne w tkaninie artystycznej, w szczególności w rzemiośle. Oczywiście no, autor projektu ma tutaj pierwszorzędność. Nieraz artyści w Cepeli na przykład sprawowali pieczę artystycznego nadzoru nad wykonaniem kilimów.
Kilim to jest taki element kultury już właściwie, który przez wieki się gdzieś tam przetacza. Tylko kiedyś to było w każdym domu. W każdym domu miejskim, w każdym domu wiejskim, każdy, właściwie powinnam powiedzieć każda kobieta potrafiła utkać kilim i gdzieś tam te funkcje dekoracyjne sama sobie zapewniała. No ale teraz jesteśmy w muzeum. To się stało formą absolutnie sztuki.
I już jest uznaną formą sztuki, bo co? Bo doceniamy to rzemiosło, bo wynosimy te tradycje, które pochodzą z tych chat na salony.
Tak, jest to kawał historii, ponieważ kilim przechodził wiele zmian. Tak jak wspominałam, na początku XX wieku był projektowany przez najsłynniejszych artystów i już jego ranga z automatu się podniosła. Zostało to podniesione właśnie do rangi sztuki. Organizowano również krajowe wystawy, ale również kilim odniósł prym podczas wystawy paryskiej w 1925 roku, zapewniając polskim artystom deszcz nagród.
Teraz możemy mówić, że kilim jest absolutnie sztuką wysoką.
Jest to nadal coś pomiędzy. Jest to rzemiosło, ale w historii kilimu również powstawały kilimy autorskie. To już jest kilim, który został zarówno zaprojektowany przez autora, artystę i również wykonany. To już jest dzieło sztuki, można powiedzieć.